Siema, witam w pierwszej komentatorce na tym kanale. Taki film już mogliście poznać na pierwszym kanale. No i lecimy, nie ma co przedłużać. Także mecze z F C Köln, widzimy skład drużyny z Kolonii. Mamy skład P T. No i zaczynamy, zaczyna drużyna mistrzów, znaczy no, drużyna z Niemiec. Przy piłce Reimers, który dobrze podanie, niestety próba dośrodkowania i słupek ratuje drużynę. W bramce dzisiaj Gazangia, Awazajem do Krela, Krel do Lukmana. Niestety nie udało mi się za wiele działać z tym jego przyspieszeniem przez piłkarza Ken od bramki Kral. Gallagher, Wulej, Wulej niestety z Hornem się przewracali. Kral, Wulej, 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 jest jeden zero. Chińczyk z Ligi Hiszpańskiej strzela gola na jeden zero w piętnastej minucie tego meczu. F C Köln przy piłce. Hector, który powalczył trochę z Saint Maxim, to i możemy powiedzieć, że no to nie był najlepszy transfer, na razie najdroższy transfer z całej, z całej ekipy drużyny P T. Ale niestety chyba na razie trzeba powiedzieć to wprost najgorszy. Cóż, um, tu podchodzi, ojej, udało się w ostatniej chwili to wybronić. Gazangia. Shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, shit. Shit, to wpada. F C K jeden jeden. A jak to wpada, to niestety nie pokazali powtórki, także teraz Lukman i Saint Maxim. Teraz Lukman przy piłce. Niestety odebrana mu piłka została. Hector podaje do Horna, który prawie wybił piłkę za aut. Lignios, Hector, Gallagher, cholera jasna. Ten mecz nie wygląda najlepiej, jeżeli chodzi o drużynę P T. Drużyna Ken widać, że ma tu swoją plan na mecz, tutaj już Kubica i Felipe, tak jest, piękne wyjście Felipe, Gervinho, Gallagher do przodu, Lukman, Wulej, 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 Lukman, jest gol. Jest dwa jeden. Pod koniec pierwszej połowy robi się ciekawe, dwa jeden dla P T.
Patrzymy na kolejne starcia za chwilkę, bo już się kończy pierwsza połowa. Teraz zaczyna drużyna P T i zaczyna Wulej. Lukman. Lukman biegnie. Podaje do Gallaghera. Gallagher umieszcza piłkę w siatce, młoda, młody Anglik wypożyczony z Chelsea. Gallagher, pięknie. E, dalej mamy kończy piłce. Hector. Horn. Kral. Lukman. Wulej. Wulej. I teraz byłaby dobra okazja dla Saint Maxima, żeby poprawić swój dorobek strzelecki. Niestety się nie udaje, ale to jest rzut rożny Gervinho i gol z rożnego po bramce Felipe. Także, także pięknie. Wspaniały, wspaniały mecz. Felipe dobry, dobra główka. I naprawdę to wyszło. Wulej. Wulej. Gallagher. Niestety broni strzał bramkarz drużyny przeciwnej. Gervinho znowu i czy znowu się uda? Nie. Przed Maxem taka petarda podleciała, ale niestety nie wpadło to. Znowu Gervinho i czy znowu to się uda? Tak, to mamy drugiego środkowego obrońca, a, a wzajem. Patrzymy dalej. Hector z Maxem. Biegnie Luke, Lukman, biegnie Lukman. Gallagher, czy by było dalej sześć jeden, proszę Państwa. Gallagher, drugi gol w tym spotkaniu. Naprawdę fenomenalnie. siedemdziesiąta piąta minuta. Hector. Yy, Zajem. No tu właśnie się popisał piłkarz, <clears throat> też bramka, bramkarz Gazinga, ale wprost pod nogi Andersona, który wpakował piłkę do siatki. Tak, lecimy dalej, po prostu już końcóweczka tego meczu. Shit. Dobra, Gallagher do Wuleja. Hector. Kubica do Gallaghera. Wulej i Czy jeszcze coś się wydarzy w tym meczu? Chyba już nie. Tutaj jeszcze kończymy piłkę i nie, koniec. Dziękuję za mecz, zapraszam na kolejny.